Stary, ja nie rozumiem tych kobiet. Na początku jest wspaniale, miłość, kwiatki, pierdolone motylki w brzuchu, a potem zaczyna ci taka wpierdalać helikoptery, choinki i ludzi. Nawet kiedyś skonstruowała bombę atomową, jak przeczytała Mein Kampf, tylko dlatego, że biedny listonosz pomylił skrzynki pocztowe. Zła kobieta była. Kiedyś poznałem laskę, jak jeszcze grałem w basket. Jeszcze miała fantazję, jak akcja pacjent na fakcie. Wpierdalała tyle, że bałem się o komplikacje. Raz w Wigilię wybała choinkę i chciała dokładnie na kolację. Dałem jej metanabol z ryżem, bo nie miała nic na rano, a to zagrażało życie me. Chyba mnie nie wpierdolisz te. Mówię, kochany, masz tu 4 days, słoik z twoim siódmym śniadaniem. Centralnie stary, bałem się tej dupy strasznie. Raz musiałem ją upić, żeby przestała jeść pasztet. Miała go tyle w buzi, jak wstrzykałem jej alko w żyłę, zaczęła się dusić. Myślałem, że ją zabiłem. Była silniejsza ode mnie i 4 razy większa. Miała mięśnie i klęła gorzej od starego szewca. I pluła jak stara babura. I miała brodę ordynarna jak furia, co jedzie samochodem. Nikt nie wchodził nam w drogę, jak szliśmy, każdy milczał, a jak miała okres, to spierdalała nawet Godzilla. W Chinach tylko dla niej szyli dżinsy na mięcie, bo się bali, że zniszczy kolejne World Trade Center. To ona postrzeliła papieża, rząd USA mi płacił w monetach, żeby stracić niepotrzebny desant. A ja i tak byłem biedak, bo mi kradła pieniądze. Przypierdalała w burdelach u diabła na Giewoncie. I zjadła helikopter i wyżygała flamethrower. Prawie dostałem po gałach, mogłem zostać cyklopem. Nie wiem, czy kojarzysz Roswell, tam UFO się rozbiło. Znaleźli spodek, retoryka powie, co tam było. To ona robiła zaćmienie słońca co 5 lat, ciążyła nad nią klątwa i była nieśmiertelna. Jak chodziła do kina, to film.